Powróćmy do piramidy wiedzy. Na jej podstawie dostrzegamy dane. Otaczają nas setki danych. Te dane łączymy w różne informacje. Dwie, trzy lub cztery dane połączone ze sobą pozwalają nam określić informacje. Począwszy od takich najprostszych, gdzie możemy kupić karpia na święta, skończywszy na tym, że mamy wzrost cen masła, czy też, że port lotniczy będzie budowany nie tu, tylko gdzie indziej. Ale sam fakt, że posiadamy informacje, o niczym jeszcze nie stanowi. Dlatego, że informacje, tak jak kamienie, nie stanowią jeszcze żadnej wartości. Góra kamieni nie jest domem, a mnóstwo informacji nie jest jeszcze wiedzą. Dopiero wtedy, kiedy połączymy je w system, dopiero kiedy będą się one wiązać ze sobą, dadzą nam konkretną wiedzę. A mądrość nabędziemy wtedy, kiedy będziemy już z posiadanych informacji i z posiadanej wiedzy potrafili generować nowe informacje, nowe dane, nowe wiadomości. I to jest, proszę Państwa, mądrość.